Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Survival. Dzisiaj pokopiemy sobie trochę więcej w kopalni. No więc nie przedłużę. Albo nie. Lepiej pójdźmy. Co się stało? Nie rozumiem. Nic nie ma. Co się stało? Grzybki są. Czekajcie, wyłączę sobie muzyczkę, bo ona mnie wnerwia. Ale tak dziwnie. Czyli wychodzi na to, że musimy wszystko od początku zbierać. Ciekawe, czemu się tak stało. Idziemy po węgiel. Tak, tam był węgiel. Tu jest. Dobra. Ale tak trochę dziwnie. Normalnie wszystko straciłem. Gdzie ja będę mieszkać? Dom nie, domu nie straciłem, ale wszystkie itemki. Nic nie mam. Mam tylko was, moi widzowie. Uratujcie mnie komentarzami i lajkami. I łapkami w górę. Jeśli nie będzie pięćdziesiąt łapek w górę, to stanę się bezdomnym. Niestety. Króliczku, króliczku, powiedz mi przecie, czy lubisz ginąć w tym świecie? Czemu ja słyszę zombiaka? Hmm. Dziwne. Yy, do... Ale... Boże, ile tam było drewna. Ile to wszystko. dziewiętnaście węgla, wracamy do domku. Węgla. Wracamy do domku i pościnamy jeszcze drewna. Co mamy zrobić? Opcje. Przepraszam was, że ciągle tutaj klikam, ale mnie to denerwuje. E, dobra.
Tak. I zaczynamy zbierać. O Boże, wszystko straciliśmy. A tyle zbierałam tego drewna. Tak trochę dziwnie. Bo ja tego nie mam. I to nie jest żaden żart, ja tego nie ukryłem. Tu, tutaj, tu, tu, patyczki, tu, tu i teraz tu, tu, tu. I bijemy dalej, bo co innego mam zrobić. No więc czuję się, jakbym zaczynał zupełnie od początku. Bez niczego. Samotnie. Ale tak czasami bywa. Chodź ty mój kwiatuszku, sadzoneczko, ty tutaj muszę ci posadzić. Hmm, no nie fajnie. Nie podoba mi się to. I teraz pokopię sobie te drzewko. Czy tam widzę świnie, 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 świnia. Czyli jedzenie. Idę po jedzenie. Idę po jedzenie. Cześć. Owce, owce, owce. Żarcie, żarcie. Uga, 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 uga. Gięcie wy, puszyste stworzenia. Lecę do domku upiec. Mm, najpierw to. No i kopiemy dalej.
Mi się wydaje, że jakby te drzewka chciały się, chciały mnie pocieszyć i dały mi kolejne sadzonki. Nie wiem. A jejku, jejku. Tak niefajnie się złożyło. Normalnie wszystko wyssało. Ciekawe, co się stało w ogóle. Nie wiem. Wszystkie rzeczy zniknęły. No więc tak niefajnie. Idziemy do domku zjeść to, co się upiekło. Już biegać nie możemy. O, cieplutkie mięsko. A za chwilę to damy do pieca i będzie wszystko super. To będą zapasy. Nie fajnie. Naprawdę nie podoba mi się to, co się tu stało. To ja widziałam tam krowa, krowa, krowa. Potrzebuję zboża. Zboże było w skrzyni. Dwie krowy, jeszcze lepiej. Trzy. Cztery. Krowy przyszły. Jest zboże na dodatek dobrego. Dziękuję, gro, że się odwzajemniasz. Krowki, krowki. Krowki, krowki. Patrzcie. Kopię wam taką dziurkę, do której będziecie wchodzić. Do której sobie wejdziecie. I jak sobie wejdziecie, to stamtąd nie wyjdziecie. Rozumiecie, krówki? Nie. O. I teraz patrzcie. Ja muszę wykopać jeszcze takie coś. Rozumiecie? O, przepraszam, krówko.
Chodźcie tu. Chodźcie. Jej! A ty krowę? Więc ja spadaj tam. Jej! No, wychodzi na to, że mamy też hodowlę krówek. Czyli jak będziemy mieć trzy żelaza, to będziemy mieć cały czas y, jedzenie. No, cały czas jedzenie będziemy mieć. Jej, jakie krów, jaka ta gra jest dobra. Normalnie nie dość, że wszystko straciłem, ale dostałem dodatkowe sadzonki. Przyszły do mnie krowy. No normalnie wszystko dobrze. O nie, robi się ciemno. Lepiej wracać do domu. Chociaż gdzie by postawić tu? Dobra, i lecimy do domku, do domku, do domku. I lecimy do domku, do domku. Spać. W pobliżu są potwory. Czy naprawdę tam się zrespiły potwory? Tak. Koleś. Nie lubię cię. I ciebie też. Już mogę spać? Już mogę. Wredne potwory. Czy nie ma tam żadnego? Dobra. Panowie grzyby, proszę rosnąć. O, o, o! Mam jedno żelazo. Mam jedno żelazo. Cud, cud, cud. Ja mówiłem, że ta gra mnie lubi. Ja mówiłem, ta gra jest dla mnie przeznaczeniem. Ja to mówiłem. Ja to mówiłem. Jedne krówki. Zrobię wam totem, żebym o was nie zapomniał. Rozumiecie?
O, niestety totem będzie tylko taki. O, a ten totem to będzie krzyż na waszą cześć. Tu, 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 tu. Pochowane krowy. Tu, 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 tu. Cześć, krówki. Jak tam? Pa. Muszę nagrać odcinek do końca. O, będzie druga pszenica. Tak, tak. Oczywiście druga pszenica. Więc chyba możemy zacząć rozmnażanie. Krówki, chcecie się zabawić? Krówki! Chcecie mieć dzieci? Róbcie dzieciaka. Hihihi. Mam hodowlę krów, mam hodowlę krów, mam hodowlę krów. Idziemy sobie po węgiel. Mięso. Tutaj jest węgiel. O Boże, to będzie trudne. Czy tutaj na pewno? Tutaj chyba nie ma. Wełna. Wełno, czy ty mnie ochronisz w biedzie? O, ochroniłaś, dziękuję. Teraz gin. I kolejne dni mijają. I odbudowa musi być rozpoczęta. Na dole dalej jest węgiel. Boże. W ogóle, po co będę tam ścinał? Mogę tutaj zacząć ścinać. I ten las, ten las wykoszę cały. Hi, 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 hi. I sadzonki będę pozyskiwać i przesadzać tam. No, fajny pomysł.
Dobra. Skończę to. I idziemy do domku. Zwiewamy stąd, panowie i, pań, i dziewczyny. Zwiewamy do domciu. Kurka, wyszłaś na moje terytorium, giń. Nawet te kurki. Biedne kurczyska. Były takie dzielne. Co to było? Illuminati się stało. O, trzy sadzonki. Pięknie. Wręcz wspaniale. Wspaniale. Dobra. Idziemy do domku i koniec odcinka. O Boże, naprawdę musicie się tam respić. Ty gnoju. Giń. Dobra, zabity. Dobra, to byłby koniec odcinka. Zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę. Napisz komentarz, czy ci się podobało. No i pa, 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 złoto.